Witamy we vlogaskach Kacpra, część szósta, gdzie panowie dzisiaj ruszamy?
Tam.
Jaka to góra?
Kanaja.
Szpiglasowy Wierch.
Murza Sichle.
A, miejscowość.
Dobra. Dobra, ogarniemy to po drodze. Już klasycznie godzina czwarta zero pięć. Wstajemy i zaczynamy się szykować na Szpiglasowy Wierch. Oto moja drużyna pierścienia. Także wszyscy zwarci i gotowi. Dobra, oto kolejna część mojej drużyny pierścienia. Jak tam panowie się czujecie? Jak z tymi oknami pogodowymi mówiłeś?
Za godzinę na godzinę.
<laughs>
Przez godzinkę okno pogodowe mam mieć, ale y, nastawienie jest najważniejsze, a że jest pozytywne, także będzie dobrze.
Stefan, jak samopoczucie?
No próbujemy się ogarnąć pomału.
Powolutku.
Dobra panowie, piąta czterdzieści pięć z małym poślizgiem. Pogoda dopisuje, jak humory.
Tak jest.
Yy, I co?
Uśmiech na twarzach.
Ruszamy na Szpiglasowy Wierch.
Humory tak jak i pogoda.
Wszyscy gotowi? Artur, jak się czujesz?
Spoko, ale jest mało przyjemnie.
My, no i ruszamy na Dolinę Pięciu Stawów. Dwie godziny dziesięć minut.
To jest to polskie strony.
No, po drodze mamy takie atrakcje, na przykład sobie droga i mały wodospadzik. No dawaj chłopie, dawaj! Jeszcze ciepłe. Zwierzyna jest blisko. Dolina Pięciu Stawów. Eee, czterdzieści minut. Jedziemy.
I tak wygląda cały czas nasza droga. Właściwie wspinamy się, można powiedzieć, po wodospadzie.
Ale kawał drogi, słuchajcie, tam Szpiglawa, podobno największy wodospad w Tatrach.
No i mamy pierwszy śnieg w Tatrach. No niestety pogoda kiepska, cały czas pada. Chmury nie wiedzą już, w którą stronę mają lecieć, czy w górę, czy w dół, czy w bok. Eee, a my mamy jeszcze jakieś pewnie z piętnaście minut do Doliny Pięciu Stawów i zasłużona przerwa. No i mamy to schronisko w Dolinie Pięciu Stawów. Będzie chwila odpoczynku, bo strasznie pada, wieje i jest mega kiepska pogoda. Ale jak zwykle przyjemnie. O kurde, ale kozak, ja to nigdy nie byłem w Dolinie Pięciu Stawów, także ojej, to robi robotę. Jeszcze tak wysoko, taki staw. Ale naprawdę wygląda to mega. No kur. Mimo pogody fatalnej decyzja została podjęta i robimy atak na Szpiglasowy Wierch, ale deszcz pada od lewej do prawej, bokiem, ale zobaczymy, ile nam się uda. Może się uda. Jak nie, to zawrócimy. No ale widok tutaj, kurczę, na tych pięciu stawach jest naprawdę super. Pierwszy raz tu jestem, robi to wrażenie. Tak wysoko w górach, taki staw. Wow. Lecimy. Dobra, nasza armia została podzielona na dwa obozy. Jeden poszedł już w stronę Morskiego Oka z racji na pogodę, a my w piątkę atakujemy, atakujemy górę. Zobaczymy, czy nam się uda, bo no jest kiepsko. Trochę nam się krajobraz już zmienia, tam bardziej kamienisty, czyli wiemy, że idziemy w dobrą stronę, czyli w górę. No takie mamy na przykład przejścia na trasie. E...
To jest nasz cel dzisiejszy. Także jeszcze taka droga krzyżowa przed nami, ale o, jeżeli wiatr i deszcz się nie nasilą, bo oczywiście nie słabną, to mam nadzieję, że za maks półtorej godziny będziemy na szczycie. Troszeczkę nam tu wieje.
Tak.
Jestem ze Stefanem.
Lek, lekki, lekki wiatr jest.
Jak się ba... Jak się bawimy? Jest...
Nie, bardzo fajna aura, przyjemna.
Jest elegancko, aura jest przyjemna, dopisuje. Także została nam koło godzina do góry. Miejmy nadzieję, że się uda. No już aura totalnie zimowa, więc zakładamy e, z całą ekipą chłopaków raczki, bo już zaczyna się robić ślisko i trochę niebezpiecznie na tych skałach. E, no i dalej ciśniemy już w sprzęcie. Jest miło i przyjemnie! Zbliżamy się chyba do łańcuchów. E, nie wiem, czy to się uda, bo mamy same raczki. Minęliśmy przed chwilą takiego kozaka w pełnym sprzęcie i powiedział, że jest grubo. E, zobaczymy. No i śnieg już jest hardkorowy. No i wiatr, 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 wiatr też na maksa. No dobra. Do szczytu jakieś dwieście metrów. No czy się uda, to się okaże bardzo niebawem. Dobra. Jesteśmy przy łańcuchach. Eee, zaraz będziemy podejmować decyzję, czy robimy atak, czy nie, bo jest e, no, na nasze przygotowanie trochę straszne. Jak? No muszę przyznać, że te łańcuchy zajebiście wymagające. Chłopaki cisną. Ja poszedłem pierwszy. Ale kurde, już nie ma drogi odwrotu. <laughs> Już trzeba jechać. No dobra. Ale mleko total. Tam chłopaki cisną. Generalnie spoko się czuję. Trochę mokry, ale bez tragedii, ale kurde, mam odmarznięte, przemoczone rękawiczki i mam ręce już bez dwa sople lodu odmarznięte bez kitu. Ech, i trochę się boję o te ręce, szczerze mówiąc, bo mam z rękami trochę dziwną akcję, że mi Się białe często robią. Niby tu jest koniec, a Szpiglasowy Wierch jeszcze piętnaście minut. A tu jest na Morskie Oko godzina czterdzieści pięć, Szpiglasowy piętnaście minut jeszcze w tamtą mańkę. Fucking hell, myślałem, że to końcówka. Tu też jakiś ciekawy. Sebek, jestem niepocieszony. Mamy jakieś, słuchajcie, z trzydzieści czterdzieści metrów może do szczytu, ale jest tyle śniegu, że nie wiemy gdzie jest, nie wiemy gdzie jest yy, szlak. I wszędzie jest ultra stromo i niebezpiecznie, nie wiemy którędy iść. I chłopaki tutaj krzyczą do nas, żebyśmy się wycofywali. I chyba się wycofamy, no. Ty zobacz, stary, jakiś różaniec, co to jest?
A no, różaniec.
No i chyba, chyba zawrócimy. Dobra, wrócimy do nich. Jeszcze sekundę pomyślimy, ale chyba zrobimy zawrotę niestety pod samym szczytem. Ale naprawdę nie wiemy gdzie iść. Jest tyle śniegu. No, nie mamy raków, tylko raczki. Będzie też ciekawie. No i niestety wygrał rozsądek. Jest zawrotka, niestety jakieś czterdzieści metrów przed szczytem, ale zasypane wszystko. Niestety nikt nie szedł przed nami, więc nie było przetartych szlaków. Nie wiedzieliśmy gdzie iść dalej. Nie mogliśmy znaleźć kolejnych takich znaczków, które pokazywałyby co robić. No, wszędzie było bardzo stromo, więc odwrót, odwrót, wracamy inną drogą, bo na Morskie Oko pójdziemy, żeby już nie iść po tych łańcuchach, gdzie głowę urywa jeszcze wiatr. Eee, trochę zawód, ale z drugiej strony już trochę kamień z serca, bo naprawdę warunki tutaj są hardkorowe. Aż mam odmarznięte palce na maksa, aż się boję zdjąć rękawiczki. <laughs> Dobra, lecimy w dół. A to widoczek na Morskie Oko. A tam jest finalna destynacja. No ludzi już widzę stąd, że jest po prostu masa. E, więc na Kwaśnicę, no nie wiem, czy będzie szansa. No zaraz sprawdzimy.
No dobra, szczerze mówiąc nawet nie udało mi się wejść do środka. Jest tak dużo ludzi. No czyli też musicie uważać, że jak jest brzydka pogoda, to ludzie wolą na spacerki, ale bardzo często kończą w, e, w schroniskach po prostu. Na herbatce, na piwku. No ale jeszcze taki widoczek i spadamy na parking. O, właśnie po drodze zobaczyliśmy piękną, ogromną łanię. Ale nie wiem, czy ją będzie widać. <laughs> Super.
Stefan, zrób jakiegoś zdjęcie zoomem. Ale w ogóle w jakim
Oficjalnie koniec, dotarliśmy wreszcie na parking. Uff. Udało się. Jakieś dwadzieścia pięć kilometrów. A czas takiej akcji to już wam mówię, to jest dziesięć godzin dwadzieścia siedem minut. Dzięki wielkie. Pozdro, do następnego, elo.